Dzień dobry, Justyna Dobrosz, portal sad24.pl. Widzimy się dzisiaj z Mateuszem Nowackim, firma AgroFresh.
Dzień dobry, witam Państwa.
Od naszego ostatniego spotkania zmieniło się naprawdę wiele i nie chodzi tylko o warunki pogodowe, ale także o wegetację w sadach.
Tak, oczywiście. No, myślę, że jedno troszeczkę wynika z drugiego, tak? Poprawa tej temperatury, pogody, słońce w końcu, bardzo ładna majówka. Już od kilku lat nie mieliśmy tak ładnej majówki, więc ta uśpiona wegetacja, o której mówiliśmy wcześniej, widać, jak z dnia na dzień się rozpędza. Myślę, że jeśli chodzi o tą najważniejszą zmianę w tym momencie, no to myślę, że jeśli mówimy o tych zmianach, no to zmiana na sytuacji na rynku jabłek, tak, gdzie trochę widzimy to odwrócenie, wznowienie eksportu na inne wcześniej zamknięte rynki między innymi, mechanizm wycofania, więc dzieje się tu sporo, no ale o tym myślę powiemy troszeczkę więcej w kolejnej części właśnie na pakowni, a skupmy się teraz na tym, co się dzieje w sadach, tak?
No właśnie, jeśli chodzi o wegetację, ona jest bardzo zróżnicowana mimo wszystko. Tutaj jesteśmy w kwaterze Gali, dopiero jakieś początki różowego pąka, a w innych rejonach też już zbliżamy się do kwitnienia, również w przypadku Gali.
Tak, tutaj jest troszeczkę cięższa gleba, więc ta wegetacja jest trochę wolniejsza, tak jak mówisz, tak naprawdę taki różowy pąk dopiero nam się pojawia, powiedzmy, ale są też już kwatery, powiedzmy Jonagoldów nawet, które są już w pełni zaawansowanym różowym pąku, początek białego nawet i czy początek kwitnienia. Mamy też kwatery z odmianą Idared, które już praktycznie królewskie kwiaty mają rozkwitnięte. Więc no tutaj sytuacja wygląda różnie, jeśli chodzi nie tylko o różne rejony Polski, ale też o często gęsto blisko położone kwatery, więc taki intensywny okres, tak? Bo musimy gdzieś tam zwrócić uwagę na zabiegi ochrony, tak? Których będzie trochę. Jeśli chodzi o nawożenie, też ważny moment, w którym się znajdujemy, więc myślę, że zaczniemy trochę jak zwykle, jeśli chodzi o ochronę, czyli zabiegi przeciwko parchowi jabłoni, przeciwko mączniakowi, mszycom. Jest to taki moment różowy pąk, zielony pąk, początek białego pąka. Jest to moment, w którym na pewno powinniśmy zabiegi przeciwko mączniakowi jabłoni wykonać. Im wcześniej, tym lepiej, bo działanie tych preparatów, które chcemy teraz stosować, czy to będzie Kendo, czy Talius Sad na przykład, o długim działaniu, i lepiej zastosować wcześniej niż za późno i zwlekać i tak dalej. Warunki pogodowe mamy przyzwoite, więc jest to dobry moment na ten zabieg. Na pewno początek kwitnienia, do którego się zbliżamy, są to jeszcze zabiegi przeciwko mszycom jabłoniowym. No i tutaj też zalecamy gdzieś tam preparaty o długim działaniu, na przykład tepeki, żeby jak najdłużej ten preparat nam działał, żebyśmy tych zabiegów nie wykonywali, uważali, jeśli mówimy o zabiegi w okolicach kwitnienia, bo może jabłonie nam jeszcze nie kwitną, ale jak widzimy, mniszek lekarski już zakwitł, więc uważajmy na tych naszych sprzymierzeńców w sadzie, pszczoły, które są nam potrzebne, więc pilnujmy tego czasu, w którym wykonujemy te zabiegi. No i na pewno czekamy, może nie czekamy, ale zapowiadane są gdzieś tam pierwsze opady deszczu od dłuższego czasu, więc na pewno kontynuujemy ochronę preparatami zapobiegawczymi. No tutaj myślę, że z racji zaawansowania wegetacji pójdziemy na preparaty oparte na ditianonie, czyli Delan czy jakieś inne zamienniki. I jest to dobry moment na zabezpieczenie gdzieś tam roślin przed spodziewaną prawdopodobnie dużą infekcją parcha, jeśli te opady gdzieś tam wystąpią, bo do tej pory od dłuższego czasu nie padało. Ta wegetacja była dosyć uśpiona, ale te zarodniki dojrzewały i są gotowe do wysiewów. Potrzebują tak naprawdę tylko tej większej wilgoci, która wraz z deszczem przyjdzie, więc jeśli na pewno teraz zabezpieczmy, później prawdopodobnie przyjdzie gdzieś tam czas na zabieg grupą SDHI, która też jakoś gdzieś zadziała interwencyjnie. Dodatkowo kwitnienie będzie nam postępowało dalej do przodu, więc bardzo ważne zabiegi, jeśli mówimy o szarej pleśni, bo to okres kwitnienia jest newralgicznym, jeśli mówimy o tej chorobie, a często objawów w sadzie nie widzimy, ale do infekcji dochodzi i później otwierając jabłko, wyjmując z chłodni z kontrolowaną atmosferą, często gęsto jesteśmy zaskoczeni, co się stało, dlaczego tyle owoców zgniło, tak? Więc to jest okres kwitnienia, w którym sporo tych zabiegów przeciwko szarej pleśni, 2, 3, w zależności od warunków pogodowych i długości kwitnienia, powinniśmy wykonać.
Mateusz, mamy jeszcze dzisiaj kilka naprawdę ciekawych rzeczy do pokazania, ale jeszcze powiedz dosłownie kilka słów, kilka wskazówek, jeśli chodzi o nawożenie.
No to jeśli chodzi o nawożenie, moment bardzo ważny, tak? Zbliżamy się do kwitnienia, więc musimy dać roślinie energię, czyli zastosować preparaty typu mocznik, siarczan magnezu, może być jakiś dodatek mikroelementów. Na pewno jeśli chodzi o mikroelementy, zwróćmy uwagę na cynk bor, czyli stymulowanie właśnie kwitnienia, żywotności pyłku, łagiewki pyłkowej. Te zabiegi będą bardzo ważne. Możemy pomyśleć o jakichś zabiegach takich algowych w celu właśnie wzmocnienia tych liści rozetowych, poprawy jakości kwiatostanów i tak dalej, więc to też warto wykonać. No i myślę, że w wielu odmianach, gdzie wegetacja rozpędza się, jest mocno zaawansowana, a mamy problem z zbyt silnym wzrostem, może nie nawożenie, ale ograniczenie siły wzrostu, tak? Preparaty typu Regalis, Bardzo dobrze zadziałają właśnie w tym momencie przed kwitnieniem, raz, że na podtrzymanie zawiązków, ale przede wszystkim jeśli mówimy o ograniczeniu, zmniejszeniu siły wzrostu, teraz, gdzie ten przyrost i ta siła jest jeszcze mniejsza, bo są rośliny skupione na kwitnieniu, działanie tych preparatów będzie zdecydowanie lepsze niż zastosowanie później po okresie kwitnienia, gdzie często mamy problem z wykonaniem wszystkich zabiegów, a teraz mamy też dobrą pogodę, więc ją wykorzystajmy na grupie Jonagoldów czy tych odmian mocniej rosnących śmiało możemy wykonać przed kwitnieniem zabieg ograniczający siłę wzrostu. Dziękuję, widzimy się za chwilkę.
Zgodnie z zapowiedziami jesteśmy aktualnie w kwaterze grusz. Mateusz, jakie zalecenia, jeśli chodzi o uprawę grusz?
Witamy jeszcze raz. Jakie zalecenia? Na początek chciałem zwrócić uwagę, jest to kwatera gruszki odmiany Konferencja. Jesteśmy w rejonie centralnej Polski, dokładnie w gminie Belsk Duży. Co chciałem Państwu powiedzieć? W tej kwaterze w zeszłym roku został zastosowany preparat Harvista. Mimo tego, że te owoce gdzieś tam dłużej zostały na drzewie niż optymalny termin zbioru, widzimy, że zapąkowanie jest bardzo ładne, pąków jest dużo, przygotowujemy się do kwitnienia. No i właśnie, i co dalej, jeśli chodzi o grusze i to kwitnienie, tak? Na pewno zabiegi preparatami giberelinowymi, żeby poprawić jakość tych liści rozetowych, które mamy, bo im lepsza kondycja tych liści, tym lepsze zawiązanie owoców, ładniejsze owoce, lepsze różnicowanie tych owoców, co jest bardzo ważne, jeśli chodzi o te zabiegi giberelinowe na początku kwitnienia, bo im ładniej nam się te grusze wyróżnicują na początku, tym będziemy mieli łatwiej później, jeśli chodzi o przerzedzanie ich. Na pewno z racji tego, że zbliżamy się właśnie do tego okresu kwitnienia, czyli dużego wydatku energetycznego dla rośliny, no to musimy stymulować właśnie te procesy związane z produkcją energii, czyli oczywiście mocznik plus siarczan magnezu. Do tego warto dodać cynk, bor, właśnie w stylu dostymulowania procesów, które będą zachodziły w kwitnienie, czyli żywotność pyłku i łagiewki pyłkowej, dzięki czemu będziemy mogli osiągnąć lepszy efekt zawiązania i będą te owoce ładniejsze. Co warto, kontynuujmy te zabiegi preparatami borowymi zaraz po kwitnieniu też, bo wtedy będziemy mogli, te preparaty będą fajnie nam wpływały na gładkość grusz właśnie. Wracamy po krótkiej przerwie, bo tutaj w kwaterze obok jeszcze zabieg cięcia zimowo-wiosennego, powiedzmy, był kończony, więc ciągnik nas zagłuszał. Przenosimy się dalej, jeśli chodzi o grusze, to już wszystko, przenosimy się na halę, do linii sortującej. Pokażemy Państwu nowy sposób pakowania owoców.
Ponownie jesteśmy na sortowni, ponownie mówimy o jakości, o tej prezencji jabłek. Mateusz, jaki komentarz dzisiaj?
Tak, jak ostatnio wspominaliśmy, będziemy chcieli pokazywać właśnie te różne sposoby pakowania, eksponowania tego towaru, tak? Jak tutaj widzicie, plastikowa skrzyneczka wielokrotnego użytku, jabłko ułożone na wytłoczce, kierowane do jednej z sieci marketów w naszym kraju. Ale co chcieliśmy jeszcze dzisiaj ciekawego pokazać, jest to jabłko na wytłoczce, tak, zapakowane, zafoliowane. Jak widzicie, ułożenie w skrzyneczce plastikowej, nie mamy możliwości obicia tego jabłka, ono jest ładnie zapakowane, odpowiedniej jakości, w odpowiednim kalibrze ułożone jedno obok drugiego czerwonym rumieńcem. Jak widzicie, taki sposób pakowania jest bardzo fajny dla klienta, ponieważ wie, że odpowiednią jakość w odpowiedniej ilości dostaje. Ten towar nie jest tak przekładany, tak narażony na uszkodzenia, jak na przykład właśnie ułożony luzem na wytłoczce. Więc to jest kolejny aspekt, na który musimy zwracać większą uwagę, czyli eksponowanie tego towaru, wychodzenie z nim trochę na to, co potrzebują nasi klienci, tak? Czyli ci odbiorcy zjadający te owoce, bo tak zapakowane owoce takiej jakości na pewno przez wiele dni na półce sklepowej czy później w domu tą jakość zachowają. Więc myślę, że na dzisiaj to tyle. Widzimy się w najbliższym czasie z nowymi informacjami. Dziękuję Państwu za chwilę uwagi.
Mateusz, dziękuję. Tylko jeszcze dodam, że te owoce przyciągają po prostu wzrok. Nie są zwykłymi jabłkami, tylko mają stickery, są bardzo ładne i myślę, że przyciągają wielu konsumentów.
Tak, oczywiście, tak. Na tym musi to polegać, tak? To jest tak naprawdę indywidualne gospodarstwo, które dostarcza na sieć marketów i buduje swoją markę, tak? Co jest bardzo ważne w tych czasach, tej ilości owoców, którą mamy, te jabłka premium markowe będą wygrywały z resztą owoców, tak?
Mateusz, dziękuję.
Dziękuję jeszcze raz, do usłyszenia.
Do zobaczenia.